Cześć, witajcie, jestem SaseQ i sorry, od razu mówię za audio, ponieważ nagrywam to tak na spontanie i nagrywam dźwięk z kamerki, więc będzie ten. Zacznijmy od tego, że musicie pobrać pierwszy link, już wam pokazuję. Pobieracie sobie pierwszy link, drugi i rozpakowujecie go, już wam pokazuję jak. Najpierw rozpakowujecie go i będą ten plik i ten plik, a później ten plik rozpakowujecie i macie tu. Ok, więc gdy to rozpakujecie już, czekajcie, niech ja to złapię, czekajcie, przesunę. O tak, o. I gdy to rozpakujecie, pobieracie następny plik, który się nazywa Nox, później pobieracie tutaj z tej stronki Pokemon Go, pobieracie jeszcze taki jeden pliczek i tego Xampa. Gdy to wszystko pobierzecie, rozpakujecie, zaczynacie tak, odpalamy Xampa, wchodzimy w config, klikamy tutaj pierwszym, lecimy do tej linijeczki tutaj i zmieniamy na 8080. Następnie lecimy dalej, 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 dalej. I tutaj server name localhost też zmieniamy na 8080. Zapisujemy, zamykamy. Później znowu config i następną linijeczkę. Lecimy sobie znowu na dół. Zmieniamy tu na 4433. Lecimy następnie znowu na dół i tutaj virtual host default zmieniamy na 40, 40, 44, 33. Ok. I to też zapisujemy, zamykamy, start, włączamy, start, włączamy. Gdy nam się to już wszystko włączy, to będzie na zielono i tu będzie na zielono. Już sekundeczkę, poczekajcie. O, jest na zielono. Wchodzimy w przeglądarkę, sobie w, już wam pokazuję jak, co robimy. Wchodzimy sobie w local, HTTP localhost :8080 PHP myadmin i tyle. I tutaj klikamy sobie nowa i dodajemy pogosql. To możemy już zamknąć. Czekajcie, tylko dam znowu na dół. To możemy już sobie zamknąć. Zamykamy wszyściutko. I tego Xampa nie zamykamy, ja sobie go dałem na pasek. Teraz wchodzimy tutaj w pliki, ten serwer i patrzcie, tutaj macie w player, wchodzicie, oj, źle odpaliłem, tak, źle, źle, źle. Wchodzicie w player, odpalacie przez Notepad plus plus i tu macie player. I macie tutaj tak, exp, który macie, który chcecie, level, wpisujecie. I tutaj macie, jakie chcecie pokebale, wszystko tutaj sobie możecie ustawić.
I tak, tutaj sobie cofniemy. Tutaj. I tutaj macie te wszystkie pluginy do tego, do spełnienia. Pliki tam są tylko i animacje, wszystko to tam was nie powinno interesować. No i teraz tak, odpalacie sobie, tutaj zjeżdżacie na dół Run Windows. Czekacie, aż się to wszystko załączy. Klikacie tutaj zezwalaj. I gdy już się takie coś pojawi, macie gotowe. To sobie dajecie też na paseczek i odpalamy teraz sobie Noxa. No to się chwilkę załaduje nam. Ok, odpalił się nas Nox. Ja już mam Pokémony tutaj zainstalowane, więc czekajcie sobie, przyciągnę tego Noxa, tylko sobie tam w dół tutaj, żeby wam lepiej pokazać. I tutaj klikacie taką, o to tutaj wam pokazuję, oto klikacie tutaj taką dalej i czekacie, aż się wam taki pulpicik odpali i na pulpicie szukacie tego drugiego, no oba te pliki tak instalujecie przez to. Ten Pokemon Go i ten drugi pliczek. I on się wam powinien zaraz zainstalować. Wtedy restartujecie po jakimś tam czasie, to powinno wam wyskoczyć, że się zainstaluje. Restartujecie aplikację, o, że start jest now, tutaj macie w rogu się pokazało. No i teraz zestartujemy aplikację i widzimy się, jak już ja zrestartuję aplikację. Ale tylko na początku patrzcie, tutaj na górze klikamy sobie, czekajcie, ja wam zaraz jakoś to inaczej pokażę. Tutaj mamy ikonkę tego, klikamy sobie w tą zębatkę i tutaj root zmieniamy na on, save change, restart now i musimy jeszcze raz zrestartować i widzimy się po restartingu aplikacji. Ok, jak nam się to już załadowało, odpalamy właśnie tą aplikację. Aplikacja nam się włączy, ja to sobie już przestawię tak, żeby wam wszystko było widać. Wchodzimy sobie w Firework. Tutaj klikamy OK. Install Update. I teraz musi przejść ten install update. Jeżeli on się zakończy, to widzimy się już w następnym podpunkcie. Ok, update się zakończył, cofamy się. Teraz wchodzimy w Modules. I tutaj nic nie będziemy mieć, więc musimy się cofnąć. Dobra, wchodzimy w Downloads.
I tutaj w wyszukiwarce wpisujemy taką frazę, już wam pokazuję jaką. Tutaj mam nazwy i wpisujemy najpierw o taką frazę. Też do tej frazy dam wam w opisie linka. Wklejamy. Ok, znalazłem, tutaj mamy ten Xposed Installers, klikamy dwa razy. Wchodzicie sobie tutaj w Versions i klikacie najnowszy download. I to wam się pobiera, jeżeli się pobierze. Lecimy dalej. Teraz wpisujemy taką frazę jak tutaj. Proszę bardzo. Wchodzimy znowu w Noxa. Usuwamy to i wpisujemy tą frazę. Jest, mamy. Odpalamy znowu versions, download. Pobieramy, to już trochę więcej waży. Ale też nam się bez problemu szybciutko pobierze. Instalujemy. Apka nam się zainstalowała. OK, done. Cofamy się, cofamy się. Wchodzimy w modules i zaznaczamy to. Jeżeli to zrobimy, <clears throat> zaznaczymy na on. Zaznaczamy jeszcze hide app from launcher. OK, klikamy set custom endpoint i tutaj się pojawi nam server port. Teraz wchodzimy do wcześniejszej odpalonego tego tutaj nam, no tego serwera i przepisujemy to IP. Tutaj wezmę sobie Noxa, zmniejszę i możemy przepisywać 1 9 2 1 6 8.1.8 dwukropek 3000. Klikamy OK. Możemy teraz to zamknąć i cieszyć się tym. Odpalamy sobie Pokémony teraz. To nam się trochę to zmniejszyło. Mówię wam, że chcę zrobić tak, żeby jakoś to na telefonie działało, ale póki co zrobimy to na tutaj launcherze w Noxie, bo tylko tak na razie można jakby to obejść, więc widzimy się, jak już się mi to włączy. Ok, powiem wam tyle, że to wszystko w tym odcinku. Ja na tym Noxie nic nie zdziałam, bo on jest tak zlagowany na tym komputerze, więc nie dam rady, ale zobaczycie, jak zrobicie, że to na pewno działa. Poza tym w opisie macie link do gościa, który to zrobił, wszystko jeszcze dokładnie pokażę, tylko że po angielsku. Tu macie po polsku. Ok, na końcu jeszcze wam pokażę, bo jeszcze coś podziałało, że musicie nie logować się przez Google, tylko przez Pokemon Trailer Club. Jeżeli stworzycie konto, to po prostu tutaj register, tam się rejestrujecie, logujecie się tutaj ja I klikacie sign in. No i macie. Jeżeli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczek. 200 łapeczek, kolejny jakiś fajny odcinek spróbuję nagrać właśnie z tego konta. Dzięki za oglądanie, jeżeli nie subskrybujesz, zasubskrybuj, bo następny odcinek właśnie będzie z tego konta, już na lajcie, na spoko działającym Noxie. Więc dzięki za oglądanie, ja byłem SaseQ, cześć!
Catch 'em all.